Identyfikator podmiotu S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Mobilna formacja operacyjna P H I siedemdziesiąt jeden Duck Hunt jest dedykowana odnajdywaniu i zabezpieczaniu manifestujących się instancji S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B. Międzynarodowy Indeks Lokalizacji Kaczek Krzyżówek został stworzony, by móc śledzić aktywność jakiegokolwiek gatunku z rodziny kaczkowatych. Zabezpieczenie instancji S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B uznawane jest za priorytet pierwszy, natomiast zabezpieczenie instancji S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A za priorytet siódmy. Gdy potwierdzone zostanie zabezpieczenie instancji S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B, instancję S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A należy wypuścić po podaniu preparatów amnestycznych. Obecnie instancja S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B jest trzymana w ośrodku pięćset pięćdziesiąt jeden w komorze na anormalne byty biologiczne. Komora przechowawcza jest wzmocniona z użyciem stali, a w razie oznak uszkodzeń ma być naprawiana. Po śmierci obecnej instancji S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A komora ma być wyczyszczona z kaczych wnętrzności, a M F O P H I kreska siedemdziesiąt jeden ma zlokalizować nową instancję S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A. Opis. S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć to fenomen, który w danej chwili wpływa na jednego losowego człowieka na Ziemi, desygnowanego instancją S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A. S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć powoduje w pobliżu S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A spontaniczną manifestację jakiegokolwiek okazu ptaka należącego do rodziny kaczkowatych, zazwyczaj o czarnym ubarwieniu, desygnowanego instancją S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B. S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B następnie próbuje zabić S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A wszelkimi dostępnymi metodami.
Instancje S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć b są odporne na urazy fizyczne i szybko powracają do zdrowia po jakichkolwiek okaleczeniach. Wykazano, że instancje S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć b nie wymagają do przetrwania pożywienia, wody lub powietrza i są w stanie przeżyć wybuch atomowy. Patrz załączony dokument siedemdziesiąt trzy, Projekt Manhattan i S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć. Gdy instancja S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B zostanie uwięziona, na przykład w pojemniku, będzie uderzała głową o jego ściany, dopóki pojemnik się nie rozpadnie. Gdy obecna instancja S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A umrze, umrze również dana instancja S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć B, a prawie natychmiastowo po tym kolejna losowa osoba na Ziemi zostanie S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A. S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć zazwyczaj obiera na cel ludzi w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat, ale zaobserwowano przypadki, w których celami były również dzieci lub osoby starsze. Pomimo bycia praktycznie niezniszczalnymi, instancje S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć b nie są bardziej niebezpieczne w porównaniu do zwykłego okazu ich gatunku. Z tego powodu instancje S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć A rzadko umierają ze względu na S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć b. Zazwyczaj ich śmierć następuje z przyczyn naturalnych. Przypis pierwszy. Potwierdzono, że było już tak przed odkryciem S C P cztery tysiące sto trzydzieści pięć przez Fundację.